W zgromadzeniu biorą udział osoby sprzeciwiające się decyzji prezydenta miasta Zielona Góra w sprawie podziału dotacji na, dla klubów sportowych. Lechia Zielona Góra! Lechia Zielona Góra! Lechia Zielona Góra!
Pana zdaniem da ten protest coś?
Zapraszam. Myślę, że tak. Da do myślenia tutaj prezydentowi i osobom odpowiedzialnym za decyzję te sytuacje, które po prostu podjęli tutaj te decyzje. Bo nie tylko żużel i koszykówka jest w naszym mieście. Futbol też powinien być chociaż gdzieś trzy czwarte za tym, za tym, za tymi dyscyplinami.
Proszę. Częstujcie się cukierkami. A ja nie chcę was przekopywać. Broń Boże. Tak, oczywiście. Proszę. Ale cukierki są dla dzieci, żeby nie było, że przekupuję dorosłych. No i się cieszę. Proszę bardzo.
Jak skończę.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
W imieniu całej Lechii pro prosilibyśmy o większe wsparcie finansowe.
Ja oczywiście, bo to rozumiem, że jest petycja, jest petycja. Ja mogę zagwarantować, że wszystkie dzieci, które tutaj są, znajdą swoje miejsce i będą mogły trenować, grać i ja nie widzę tutaj żadnego problemu. Na to pieniążki na pewno się znajdą.
A na kobiecą sekcję?
No ale to jeżeli dziewczyny chcecie grać, nie ma problemu, bo ja nie widzę problemu, żebyście miały boisko, żebyście dostały pieniądze.
Ale boisko nie wystarczy.
A mogę spróbować jeszcze ten? Ja nie wiem, jakie są wasze potrzeby, jeżeli chodzi o kwestię sfinansowania wyjazdu, bo takie rzeczy można, że tak powiem, też możemy nad tym się pochylić, bo tak naprawdę pieniądze na to zostały w pewnym sensie przyznane. Natomiast no, nie zostało na, na tyle środków, żebyśmy mogli, nie wiem, sfinansować na przykład, ja nie wiem, czy wy w ogóle pobieracie jakieś pieniądze z tego tytułu, czy nie, bo tak naprawdę, no więc jeżeli pozostałe rzeczy, ja myślę, że spokojnie w takim bądź razie ogłosimy konkurs dodatkowy na to, abyście mogły grać w lidze, czyli te wszystkie elementy, które są te pozostałe, żebyście mogły e, kontynuować to, co robicie.
Nie.
Ja nie widzę żadnego problemu.
Czyli jest szansa, że jakieś środki zostaną y, specjalnie dla nas przeznaczone.
Tak, ogłosimy konkurs na udział, bo tak naprawdę nie zostało rozdzielone to w zadaniu, które w tej chwili było składane, było Że tak powiem, dofinansowanie w głównej mierze miało się składać na płace zawodników, z czym w pewnym sensie no, my w tej chwili się nie zgadzaliśmy, więc na to, aby dzieciaki mogły grać, abyście mogły grać, nie ma problemu.
No.
Ja uważam, że pieniądze powinny się znaleźć, czyli że poza tym, żeby była baza, to żebyście miały jeszcze szansę pojechać na mecz.
Czyli nie wiem, my mamy jakąś osobną petycję napisać, czy...
No ja myślę, że tak naprawdę gdzieś jest naczelnik Wydziału Sportu, który takimi rzeczami się zajmuje, bo ja tak naprawdę to nie jest kwestia petycji, tylko to jest po prostu konkursu, bo, bo mówię, oferta nie była złożona z rozdziałem na wasz udział, tylko była złożona na udział dorosłych zespołu seniorskiego i waszego zespołu jakby ten. Więc ja myślę, że nie będzie z tym problemu, bo, bo tak samo jak pomagamy i rugbystom, tak samo chcielibyśmy pomagać pozostałym osobom, które uprawiają sport. Ale to pan Tarnawski, jeżeli mogę prosić tam za jakieś po tygodniu, w przyszłym tygodniu, w poniedziałek zwrócić się do niego, jak być może wrócimy do kwestii takiej, że przez A Z S, jeżeli Lechia nie będzie, że tak powiem, chciała tego zrealizować, czy jakąś inną formę rozwiązania znajdziemy tego problemu i już.
Dobrze, dziękujemy.
To cóż, dziękuję wam wszystkim za, za, za wysiłek, za spotkanie. Natomiast ja cały czas twierdzę, że dzieci e, powinny jak najwięcej grać w piłkę. Ja się z tego zawsze cieszę. Jak wiecie, tak, ja myślę, że Zielona Góra jest jednym z chyba lepszych ośrodków w Polsce, jeżeli chodzi o szkolenie dzieci i młodzieży, bo, bo U K P jako takie to klub jest chyba wszystkim w Polsce znany i tam szkolenie dzieci i młodzieży jest naprawdę na wysokim poziomie. Mamy chyba jednych z najlepszych trenerów w tym zakresie w Polsce i my naprawdę nie uciekamy od pomocy i wsparcia e, sportu dzieci i młodzieży.